Siema! Siema, siema, z tej strony.
<laughs> Widzowie, dziś pies. Gramy w Call of Duty, ale w Robloxie żartuję, to jest...
Widzowie, Dawid mnie do tego zmusił.
Nie, nie zmusiłem. Popatrzcie na mnie, nie mamy kasku.
Zmusiłeś, kazałeś mi do siebie dołączyć.
No, ale to jest fajna gra, widzę, polecam psa.
Widzowie, zobaczcie, jak to wygląda. To są dwie klatki na sekundę.
Pamiętajcie, jeśli nie zostawicie lajka i suba, to przyjdę do was o 3:00 w nocy i zjem wam schabowego.
To nie brzmi zachęcająco.
<laughs> Siema, masz kask?
A?
Nie masz kasku.
Ja się nie widzę nawet. Dawid, co to jest za gra?
Musisz spojrzeć w bok. Musisz myszką. Bok.
Dawid, co tu się stało?
Nie masz włosy. Klas DS. Teraz popatrz sobie, jakie to jest Call of Duty. Siema.
Aaaa!
Pójdziemy! Biegniemy.
To jest ta gra, o której myślę. Dawid, mam cię na muszce.
Czekaj. Co?
Żartuję. Ej, dobry. Co to jest?
Chodź, sprawdzimy, czy tu możemy iść. The man.
Widzowie, to by było na tyle, siemano.
Ej!
Dawid, czemu mnie zmusiłeś, żeby w to grać? Proszę mi powiedzieć. Idziemy.
Tego. Uwaga. Zaraz będą. W głowę, w głowę! Ja amunicję sobie zabierz. Call of Duty! Nie, nie! Czemu? Nie zabijaj go. Dobra. Zostawiamy. Idziemy, Adam! Nie marnuj amunicji.
<laughs> No co? O to chyba chodzi w tej grze.
Ale uważaj, nie ma, jakby co, patrz na to. Wiesz, co ja mam? Hehe. Ma.
Nie, nie widzę.
O. Co tam?
Co to?
Zy naciśnij. Zy naciśnij, to wtedy będziesz tak przybliżać. A jak nie chcesz, to zy. No, zaraz będzie. Dają. Patrz w drzwi. Zaraz wyjdziemy. Tam będą żołnierze wroga. No nie strzelaj!
FBI, patrz.
Jest nasz. Don't shoot. Ten nie ma. I uciekł. Chodź szybko. Zabijamy go.
Jej. To mi się bardzo podoba.
I otwieramy.
By, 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 by. Dobra. G. Dobra.
Wiem, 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 wiem.
Zabity?
Już mi się ta gra podoba. Gram w nią pierwszy raz, jestem w niej kozakiem.
Dawaj!
A! Dy, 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 dy.
Ale uważaj, bo dalej będą stwory. Musimy znaleźć amunicję.
Pomocy! Dy! Mam mało HP.
Idziemy. Tu jest amunicja.
A jak mam się...
Jak masz mało HP, to naciśnij G. G naciśnij, jak masz mało HP. Chodź do windy.
To jak ja mam wziąć amunicję? A dobra, już wziąłem.
Idziemy.
Co to jest za winda dziwna?
Teraz idziemy na dół.
To bardzo nowoczesna winda.
Nie wyglądasz.
Naprawdę, naprawdę jest szybko jedzie.
No, ale teraz się przyszykuj, bo będą potwory. Będzie aligator.
Aż się do niego przytulić.
Ale musimy ich powoli...
Dawid, czemu to jedzie 1,0 na godzinę?
Chodź, ale musimy ich po kolei wyeliminować, bo są dwa.
Czemu po kolei? Ja chcę naraz. Jeden w jednego, drugi w drugiego.
Nie, bo wtedy zginiemy.
Jeden w jednego, drugi w drugiego.
Musimy zrobić na jednego zasadzkę.
Dawid, czemu Dawid 2 godziny później.
Mamy jeszcze 15 minut, żeby skończyć tą misję.
W końcu!
Teraz... Ale Adam, naciśnij Q. Ten kontrol, kontrol. I tam coś...
Mocy!
Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie!
No co?
<laughs>
Co na mnie? Dawid, to był ten aligator?
Tak. Cicho, idź.
To to nie jest aligator!
Dobra, to nara.
Czemu?
Jak ci się nie podoba, to w to nie gramy.
Ale czemu to był aligator?
<laughs> Chodź, zagramy w SCP Roleplay. Nie no, żartuję.
Nie ma mowy! Nie gram w to.
To w co chcesz grać?
W to!
To!
W Arsenal!
Tą grę?
Albo w tą grę.
Co?
To albo w Arsenal.
Arsenal.
Okej.